Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak widać, mam tu coś takiego i jak możecie się domyśleć, jest to książka doktora Napierały. No i zasadniczo wszystkie udało się rozdać poza jedną i tu właśnie, bo nie mam kontaktu z osobą, która ją wygrała przez te 8 dni, więc uznałem, że rozdamy ją komuś innemu, żeby już się z tym nie męczyć. No i teraz losuję z pozostałych osób. Liczę, że nie wprowadziłem tam osób, które już były. A myślę, że nie, bo po prostu przejrzałem to dokładnie. No i Piotr L. wygrał tą książkę. Gratuluję, spróbuję się skontaktować i może się uda, że tak powiem, książkę oddać w dobre ręce.